Niebiańskie nawoływanie to święty obcowanie, niebiańskie nawoływanie to święty obcowanie, niebiańskie nawoływanie to święty obcowanie, niebiańskie nawoływanie to święty obcowanie.
Takie imprezy jak Katolicy na ulicy, taka ewangelizacja jest bardzo potrzebna, ponieważ wychodzimy do ludzi, możemy radośnie przekazać im dobrą nowinę, pokazać to, że Jezus nie jest tylko zamknięty w kościele, w tabernakulum, że jest żywy, jest pośród nas, jest obecny. Możemy doświadczyć Go w bracie, w siostrze, też właśnie w tańcu, muzyce, na różny sposób.
Chcemy zaśpiewać, że to Słowo jest lampą dla mych stóp. Przywitajmy samego Jezusa Chrystusa pośród nas, bo On jest obecny w Słowie, On jest obecny z nami w swoim Kościele. I zaśpiewajmy pieśń Słowo Twoje.
Jestem bowiem świadomy zamiarów,
jakie zamyślam co do was,
wyrocznia Pana, zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie.
W dzisiejszych czasach nie jest udowodnione, że była mniejsza potrzeba głoszenia Ewangelii niż na przykład, nie wiem, tysiąc pięćset lat temu, czy ileś tam więcej. Powinniśmy tak samo wychodzić do ludzi, jak wychodzono, jak sam Jezus nas uczył wychodzić.
W Diakonii Tańca posługuję niecały rok. A co to jest Diakonia Tańca? Diakonia Tańca to jest taka grupa, która chce posługiwać Panu Bogu, głosić dobrą nowinę w troszeczkę inny sposób niż to się zazwyczaj przyjęło. Czyli nie w sposób śpiewany, nie w sposób posługi liturgicznej, na przykład liturgicznej służby ołtarza, tylko właśnie tańcem. Poprzez modlitwę, poprzez uwielbienie i zapraszanie do tego wszystkiego ludzi.
Raduje się dusza ma, wielbi Pana swego. Będę Ci śpiewał z całej siły. Sławić Cię będę za Twe dzieła. Będę Ci śpiewał z całej siły. Błogosławić będę
Mocno brawa! Wszystkie ręce do góry!
Jest miłosierny Pan
Ale zadyma!
Moc Jego ramienia nad swym ludem Pan mój
Oj, oj, oj!
Słowo Boże trzeba głosić wszędzie, stąd jest dużo inicjatyw takich, można powiedzieć, ogólnopolskich, że wspomnę Przystanek Jezus na Woodstocku i wiele, wiele innych takich inicjatyw ewangelizacyjnych przy różnych okazjach. No i również, również i tutaj to nasze trójmiejskie zaangażowanie w to dzieło Katolicy na ulicy, ale też różne inne koncerty. Staramy się jako Szkoła Nowej Ewangelizacji uczestniczyć w wielu innych tutaj przedsięwzięciach w Trójmieście i w całym kraju.
Siejemy, siejemy pierwsze słowo. Księże biskupie, może troszkę bliżej tutaj, to dalej poleci. Uwaga. Jest, poszło pierwsze słowo. Łapiemy, jest złapane. Siejemy drugie słowo Boże. Uwaga. Ziarenko słowa. Zobaczymy, gdzie komu przypadnie. Poszło! Jest! A, bracie, nie ma to jak metr dziewięćdziesiąt pięć. Jedzie trzecie słowo Boże.
Panie Boże, siej dalej.
Poszło. O, proszę bardzo. Gdzie moje dzieci są? Chodźcie tu bliżej szybko.
Gdzie, gdzie jesteście dzieci?
Łapać, łapać.
No to tak blisko.
O, jest! Proszę, jaka radość. I jeszcze jedno. Uwaga, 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 uwaga. O, proszę. Bardzo dobrze, moi drodzy. To wy szczególnie jesteście dzisiaj powołani. To schowamy, dostaniesz nowe. Wszyscy wspólnie. Podnosimy ręce do góry i klaszczemy. Cały długi tar. Radośnie. Alleluja. I głosił Panem jest. Gdybym nie głosił Ewangelii, biada mi!